Pokażę Wam dzisiaj krótką sekwencję na mięśnie brzucha. Sekwencja składa się z 3 pozycji. Rozpoczynamy od siadu w Dandasanie. Możemy odsunąć pośladki do tyłu i na boki, aby odsłonić guzy kulszowe, lepiej poczuć docisk guzów do maty. Przenosimy ręce do tyłu, unosimy mostek, wydłużamy boki ciała, podciągamy rzepki kolanowe, tyły nóg dociskamy mocno do maty, wypchnięte pięty, rozszerzone, wydłużone palce. Następnie uginamy nogi, chwytamy za duże palce i przechodzimy do pozycji o nazwie Ubhaya Padangusthasana, czyli prostujemy nogi, ramiona od uszu, łopatki w dół i spoglądamy do góry. Następnie puszczamy stopy i przechodzimy do Paripurna Navasana. Nogi cały czas aktywne, ręce równolegle do powierzchni podłogi. Następnie Ardha Navasana. Opuszczamy nogi, opuszczamy lekko tułów, zaplatamy ręce za głową, stopy na linii wzroku. Wracamy do Paripurny Navasany. Ubhaya Padangusthasana. Zginamy nogi. Dandasana.